To w takim razie jestem Eryk. <laughs> To jest pierwsze zdanie. I jestem chłopakiem, partnerem Doroty. Pracuję jako sound designer i jestem, powiedzmy, ojczymem Tytusa. Będzie drugie zdanie złożone.
Bęk!
No może przez to, że jestem dwa razy starszy, dostanę dwa razy więcej zdań.
Nie.
Mhm. Tadeusz.
Cześć, Tadeusz.
Cześć, cześć.
Jesteśmy rodzicami dwójki takich małych.
W sensie ja Anki?
Ja Gawła. Poznaliśmy się tutaj, więc wiesz, jak jest.
Jestem mamą Pawełka, jest starszakiem. Bardzo dobrze pływa. No i strasznie chciałabym mieć pieska, ale to się jeszcze zastanawiamy.
Spotykamy się?
Znaczy, przedszkolnie, tak. On jest wolny, ja jestem wolna.
Tak, tak, jesteśmy.
Ja jestem wolna.
Za dużo w życiu nabroiłem, żeby to teraz zamknąć w dwóch zdaniach.
A, i ostatnio byli z mężem na go-kartach. No, to już tyle o mnie.
Jestem Hamza.
Witam, jestem Kazimierz. To przedszkole przepuściło czwórkę moich dzieci. Teraz jest tu Daniel. Daniel ma zespół Downa, ale wychowuję go, jakby nie miał.
No to zgodne podziwu.
Słucham?
Super.
Ja... Zaczynamy.